Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i dzisiaj ze mną jest i...
Mama.
Lili!
Jezu, Lili, nie musisz tak głośno mówić, oni ciebie usłyszą.
Wiem. Tak sobie robię.
I dzisiaj będziemy ciebie...
No i co tam?
I dzisiaj będziemy... No, dowiecie się w trakcie filmu, ale ogólnie to będzie o Oliwii i Nataszy. Jak widzicie, Natasza z moim mężem pofarbowali sobie włosy na brązowo.
O kurczę.
No.
Mhm. A czemu?
No wiem. Czemu? Bo chcieli.
Mhm.
Byli u fryzjera, to jak chcieli, to niech mają.
Mhm.
Oliwia chciała na przykład tylko końcówki podcinać.
Aha.
No dobra, więc nie... O, i mamy jedną dziewczynę do pozdrowienia i wiem, jaka to jest dziewczyna. Wiem, jak się nazywa.
Mhm. No mów.
Mela to ja, pozdrawiamy ciebie.
Pozdrawiamy.
No bo mnie prosiła na ostatnim filmiku, żebym pozdrowiła ją na poprzednim, no nie na poprzednim, tylko...
Zapomniałaś.
Nie na poprzednim, tylko na ostatnim filmiku nas prosiła, żebyś pozdrowiła nas na tym odcinku, co teraz będzie.
Mhm. No to pozdrawiamy.
No tak, i pozdrawiamy ciebie teraz.
Pozdrawiamy.
No dobra, więc teraz, no już mniej gadania, teraz przechodzimy do historyjki.
Do roboty.
Dobra dziewczynki, chcecie lody? Tak, poproszę, mamo. A to jest taki banan w lodzie. Jakby banan w polewie. O, to poproszę, bardzo lubię. A jaki smak? Nie wiem, może waniliowy, bo jest z waniliową polewą. Tak, no dobra. A też biorę z waniliową, pewnie dla Bojana z czekoladową. Ja chcę z truskawkową. Ja też, ale ty nie możesz, ty masz na truskawki uczulenie. A no tak, to ja chcę z waniliową. Z czekoladową. To jakie miały być? Dwa waniliowe, dobrze, proszę. Chodź to Maja. Jeden truskawkowy, tak? Tak. I dwa czekoladowe. Mhm. No dobrze, do widzenia. Do widzenia, do widzenia. A dziewczynki, to my tutaj będziemy sobie z tatą siedzieć, a wy sobie tam pójdźcie, pomóżcie, nie wiem. Pójdźcie się pobawcie w coś tam. No dobrze, to my będziemy tutaj. Dobry ten lód, nie? No. Halo, halo, darmowy rejs, darmowy rejs. A to wskakujemy.
A wy tak bez mamy możecie pływać? O nie!
Dziękujemy.
A! A, Oliwia, jesteś syreną! A, jak fajnie!
Hi, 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 hi. Ale was zrobiłem.
To nie on. On nie może, on się utopił. Natasza, wskakuj, okej? O wow, Natasza, chodź, płyniemy pod wodę. Niu. <gasps> Tu jest syrenka!
Cześć dziewczyny, a co wy tu robicie pod wodą?
Tu jest syrena.
Przecież wy nie jesteście z mojego świata.
No, magicznie wskoczyłyśmy do wody i się zamieniłyśmy.
Niemożliwe, a gdzie są wasi rodzice?
Na lądzie.
O matko, nie będą się o was to martwić?
No, raczej nie, bo powiedzieli, że możemy zrobić co chcemy.
Aha, no to poznajcie moje zwierzaczki, to są moi przyjaciele wodni.
A ta pirania nas nie ugryzie, bo ten Nemo wygląda słodziutko.
Nie, wszystkie są grzeczne, bo to są moje zwierzaki.
Ale piękny.
Zobaczcie, jak tu jest pięknie, tu mam kolegów krabików.
A to jeszcze chyba jakiegoś leniwca kałamarnica?
<clears throat> Tak, to są moje przyjaciele.
<gasps>
Uuu.
Wow, nie wiedziałam o tym.
Tam są moje skarby.
A mogę zobaczyć ten widelec, czy co to jest?
Możesz zobaczyć. Ja sobie nim czeszę włosy.
Ale my w normalnym świecie nim jemy.
Tak? A ja sobie nim włosy czeszę.
Aha.
Myślałam, że to jest do czesania włosów, jak go znalazłam.
No to też poczeszę.
<laughs> I co?
Masz, Natasza.
Dobrze się czeszę te mi włosy?
Tak, a jak się nazywasz?
Nazywam się Ariel.
A my się nazywamy Natasza i Oliwia.
Miło was poznać, dziewczyny. Co będziemy robić?
Dziękuję. Nie wiem, może coś popływamy?
No możemy popływać. A ile macie lat?
No, mamy po 5.
Chcecie? Tutaj możemy jeszcze zwiedzić troszeczkę góry. Tam jakiś człowiek jest. Nie szukają was czasem?
Raczej nie.
Nie? Dziewczyny? A wiecie, że wy możecie być tylko tutaj przez godzinę, potem przestaniecie mieć tlen. Będziecie musiały się wynurzyć.
Wiemy. Wiemy, czytałyśmy o tobie bajkę.
Tak?
Mhm.
Macie bajki o mnie?
O syrence, Arielce mamy.
No co ty gadasz? Niemożliwe.
Mamy dużo bajek.
I co tam ciekawego jest napisane o mnie i o moich kolegach morskich?
No, właśnie, że miałaś rybkę.
A, nie mam, Florek mi się gdzieś zgubił. Gdzie ten Florek?
A to nie jest Florek?
O Jezu, Florek, nie zauważyłam cię, trochę jakby przytyłeś. Co ty, jadłeś coś, Florek?
A to jest przyjaciel Florka?
To jest przyjaciel Florka, Jolek. Mam Florka i Jolka.
Akurat tylko w bajce nie była, ale fajnie.
Tak, widzicie dziewczyny, możecie się czegoś nauczyć. Proszę, dla was muszelka.
Ariel, a czemu tu jest wielka kupa?
Jaka kupa?
To jest posąg podwodny. Co wy, dziewczyny, macie po muszelce, żebyście miały pamiątkę z tego naszego pięknego spotkania.
A,
Jak będziecie kiedyś chciały się ze mną spotkać, to po prostu podmuchajcie w tą muszelkę i ja was usłyszę i przypłynę.
dziękujemy.
I będziemy mogły razem spędzać więcej czasu.
Okej.
Co wy na to, dziewczyny?
Super.
Bo już wam mija ten czas.
Mamy jeszcze tylko 40 minut.
Jak 40? Już tak się wam wydaje, to już prawie musicie uciekać do góry, bo zaraz będziecie miały ten.
No 20 minut minęło. No dobra, z pół godziny nam jeszcze zostało.
Na pewno. No to poznajcie wszystkich moich przyjaciół, możecie się z nimi trochę pobawić, popływać.
A jak ta ośmiorniczka ma na imię?
Józefa.
Aha.
To jest moja długoletnia przyjaciółka, ona tu jest długo ze mną.
A jak się ten delfinek, czy co to jest, nazywa?
A nie znam go, nie wiem skąd jest. Chyba se skądś przypłynął, nie znam tego delfa.
A ten rekin?
A to mi jest rekin młot, to jest Józef.
No piękne imię, no piękne.
No piękne, piękne, a u was co, nie ma takich imion?
A pirania? To jest chyba pirania Patrycja.
Pirania Patrycja, tak, Pirania Patrycja.
A. I dwa kraby.
Florek i Lore, idźcie już, popływać trochę.
Florek i Olek.
Już. Pobawcie się trochę z innymi, a nie tylko u mnie na rączkach, wy to jesteście leniuszki. Hopsa! O Jezu, patrzcie, skoczyłam sobie.
Gdzie ty wpadłaś? Ariel, korona ci spadła.
Ła, zrzuciła mi się korona, to jest takie, możecie tak hopsnąć, wiecie? Chcecie spróbować?
Możemy?
Idziecie tu i hops!
Nie wiem, czy nie jesteśmy za małe.
Widzicie? Spróbujcie sobie.
Nie wiem, czy nie jesteśmy za małe. Ariel, a ty tu mieszkasz? Ale fajne.
<clears throat> No mieszkam sobie tutaj. A co? A wy gdzie mieszkacie?
My mieszkamy poza wodą.
Aha, no widzicie.
Wika, zobacz! O Jezu, braknie mi tlenu, przecież ja pierwsza przeszłam.
No dziewczyny, do góry. Do zobaczenia, dziewczyny, do zobaczenia.
Jeszcze mam trochę tlenu.
No leć szybko, leć szybko na skałki. O Boże, jeszcze ty, jeszcze ty. Do widzenia, bawcie się dobrze.
Pa, pa Ariel.
Pa, pa.
Mi na szczęście wtedy jeszcze trochę tlenu zostało, Natasza. W sensie Oliwia. No tak. W sensie Oliwia. Mi zostało wtedy jeszcze trochę tlenu. Och, to dobrze. Ale mamy fajne pamiątki od Ariel. No, mega fajne. Jak pan nas jeszcze raz tam podwiezie, gdzie byliśmy.
Dobra, wskakujcie, dziewczyny.
Mamo, tato, widzieliśmy syrenkę. Ale jak syrenkę? Przecież syrenki nie istnieją. No syrenkę miała na imię Ariel, tak jak w naszej opowieści z książeczki. Naprawdę? Nie ma przecież syrenek, dziewczynki, jakie bzdury wy gadacie. Ale mamo, my mówimy prawdę, Natasza mówi prawdę. Oj, dziewczynki.
Już miałam widelec do czesania włosów, mamo! No ale dziewczynki, nie, to jest tylko bajka.
To nieprawda, proszę pani. Ta kraina słynie z tego, że jak ktoś będzie miał szczęście, to może kiedyś natrafić na syrenę w wodzie.
Ale one na pewno nie natrafiły.
Myśli pani? O, ja bym tak nie skreślała dziewczyn.
W ogóle nie... Proszę pani, ale proszę, my nie możemy gadać ze nieznajomymi. No dobra, zobaczmy, co tutaj jest w tym sklepiku. No dobra, tam troszeczkę nie zjadłem. No. O Jezus. Masz watę na ważkę. O, abyśmy mogli pojeździć na deskach, ale jest tylko jeden strój dla... Nie, a to jest rozmiar Oliwii, bo Oliwia ma trochę mniejszy niż Natasza. Tato, mama, popłyńcie łódką, jak nie wierzycie, że zobaczyliśmy syrenkę. Ja wam wierzę. No, była taka, taka piękna, wyglądała jak Ariel, tylko z kitką. I miała ogon syrenki, bikini z muszelki. Dobra, już wam nie wierzę. No dobra, to za chwilę ją przywołamy muszelkami. Ten pan miał jakiś ponton, może za chwilę popłyniecie. No dobrze, to wsiadamy, dziewczynki. Chodźcie wy małe.
Wiecie, że moja córka i tak jest syreną?
Lili. No dobra, dobra, idziemy, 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 idziemy.
Ej, to się drugi rekin. To się taki. Tylko gdzieś mi zatonął. Ej, nie bierz tego rekina, bo on jest groźny.
No dobra, płyniemy. Mamo, za chwilę zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz za chwilę. Nigdzie. Du, du.
O, chyba dziewczyny mnie wołają. Muszę podpłynąć do góry. Nie płyń, nie płyń, bo tam mogą cię jacyś ludzie złapać. Nie no co ty, to przecież moje przyjaciółki. Płynę. Ojeju, ile...
Hej, Ariel! Rodzice nie wierzyli, że ty istniejesz.
Istnieje, istnieje, naprawdę, jestem Arielka. O Jezu, ile tu dzieci i ludzi. O, gdzie ja jestem?
Padłaś do wody.
Gdzie ja jestem? Cześć, miło mi was widzieć wszystkich.
Ja naprawdę nie wiedziałam, że ona istnieje. No, my też byliśmy syrenkami.
Ale heca, ja nigdy w życiu syreny nie widziałem. Ja też, a tyle życia przenurkowałem i nigdy nie natrafiłem na taką piękną damę.
No, moi rodzice najwidoczniej też.
O, jak miło, dziękuję, że pan mówi takie miłe słowa.
Aria, a pokażesz rodzicom, że ty masz nawet szczotkę do włosów, czyli widelec?
No pewnie, mogę popłynąć po niego. Tup, tup, tup. O, zobaczcie, jednak mili ludzie są. To jest moja szczotka do włosów, zobaczcie. Ups, nie wpadajcie na mnie tym pontonem. To jest, ja sobie nią czeszę włosy, kiedy się znalazłam tutaj przy brzegu. O Jezu, to chyba mój widelec, ja kiedyś tu sobie robiłem jedzenie, to mi się właśnie zgubił. Ale heca, widzi pan, a ja sobie go użyłem.
Ale mamy nadzieję, że pan jego nie jadł.
Nie zdążyłem, bo właśnie mi się zgubił ten widelec przed jedzeniem.
A pan coś nim nakładał?
Chciałem puszkę z rybą, ale nie wyszło.
Oj.
No trudno, trudno, proszę pani. Całe szczęście, że się udało. O! Oj, Floruś, mini Dusio, szukałam ciebie.
To tamten nie był Florek.
To jest mini Florek.
On już bardziej wygląda jak Florek i Nemo.
No widzicie, dziewczyny, tu są wszyscy moi przyjaciele. Morświnki, foczki, krabiczki. Och.
Jest ładne fotusie, jeszcze taką do domu, mama.
No, a to co to? Strój nurka.
Mogę teraz skakiwać do ciebie, Ariel.
Ale to też był strój nurka.
Ale ja mam teraz płetwo dużego nura.
Teraz mogę pływać. Mam nadzieję, Ariel, że się kiedyś na ciebie jeszcze natrafię w tych pięknych wodach. Na pewno, na pewno, proszę pana.
No ja też.
Muszę już uciekać, bo będę miała zaraz bardzo mało tlenu. Nie mogę tak długo być na zewnątrz. Do zobaczenia.
Pa, Ariel!
Pa! Och, muszę się położyć spać, bo już się strasznie zmęczyłam. Odłożę tylko, a ty, Floruś, nie uciekaj. Idziemy spać.
Natasza, wskakuj i już płyniemy. Widzicie, nie wierzyliście mi. No faktycznie jest tutaj jakaś syrenka. W sensie Maja wierzyła, ale my nie. Więc dziewczynki. Dobrze, że nam to pokazałyście.
I jak była syrena?
Była.
O kurczę, może mi się kiedyś też przytrafi, jak popłynę sobie w rejs, ale świetnie.
A my żaden rejs nie płynęliśmy.
Ojejku, jejku, ale pan jest niemiły.
No dobra, to my chyba już wracamy do domu, prawda, dzieciaczki? Tak. No dobra, widzowie, więc jak wam się podobał filmik
To łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i wiecie, co macie robić.
i udostępniajcie.
Komentujcie, komentujcie i oglądajcie, bo wasze łapki w górę to mobilizują nas do nakręcania nowych filmików, więc
Dobra, robimy teraz tak. 50 łapek w górę i kolejny odcinek.
o, słuchajcie, łapki w górę, jak będzie 50 łapek w górę, to nakręcamy nowy odcinek i wrzucamy coś nowego specjalnie dla Was. A jeszcze jak macie jakąś ochotę na jakieś dedykacje, czyli specjalne filmy, to piszcie w komentarzach.
Dawno nie było live'o.
No, może zrobimy jakoś live'a w następnym tygodniu.
No dobra, więc pa pa, widzowie!
No dobra, widzowie, pa, pa, miłej niedzieli.